Są tacy ludzie, których życie wydaje się wręcz utkane z niezwykłych zdarzeń. Taką postacią był brat Daniele Natale, skromny kapucyn, uczeń świętego ojca Pio, który wielokrotnie był świadkiem, a nierzadko też uczestnikiem cudownych wydarzeń z jego udziałem. Co sprawiło, że ten pokorny zakonnik zdobył tak wyjątkowe miejsce w historii duchowości i religii? W tym odcinku poznasz jego życie, pełne tajemnic, wizji i głębokiej wiary. A jest to zaledwie początek. Już za chwilę opowiem Ci również o jego niezwykłym doświadczeniu śmierci klinicznej. Wizje, które zostały mu tam ukazane, na zawsze zmieniły sposób, w jaki patrzył na życie i śmierć. Zostań ze mną, aby odkryć, co zobaczył brat Daniele po drugiej stronie życia i dlaczego było to dla niego tak wstrząsające. Polub teraz to wideo i zasubskrybuj kanał. Dzięki temu ten pełen wiary przekaz dotrze do większej ilości ludzi, którzy mogą go właśnie teraz potrzebować. Brat Daniele Natale urodził się w skromnej rodzinie na południu Włoch. Od najmłodszych lat jego serce wyraźnie ciągnęło w stronę Boga i służby innym. W wieku kilkunastu lat wstąpił do zakonu kapucynów, gdzie swoją pokorą i oddaniem szybko zaskarbił sobie szacunek współbraci. Jednak jego historia nabrała szczególnego blasku dzięki bliskiej relacji z ojcem Pio, znanym na całym świecie mistykiem i stygmatykiem. Między tymi dwoma zakonnikami nawiązała się więź duchowego braterstwa, która wykraczała poza zwykłe relacje ludzkie. Ojciec Pio stał się dla brata Daniele mistrzem i przewodnikiem, a ich rozmowy często dotyczyły głębokich tajemnic wiary. To właśnie ojciec Pio przewidział najważniejsze wydarzenia w życiu Daniele i wspierał go w chwilach najtrudniejszych, jak prawdziwy duchowy ojciec. Ich relacja nie tylko ukształtowała brata Daniele, ale również zainspirowała tych, którzy mieli szczęście ich poznać. Brat Daniele Natale nie był zwykłym zakonnikiem. Jego życie naznaczone było niezwykłymi darami, które wykraczały poza ludzkie pojmowanie. Jednym z najbardziej zdumiewających charyzmatów była bilokacja, zdolność przebywania w dwóch miejscach jednocześnie. Świadkowie opowiadali, jak brat Daniele, modląc się w swoim klasztorze, jednocześnie pomagał komuś w potrzebie wiele kilometrów dalej. Wyobraź sobie zdziwienie tych, którzy widzieli go, choć logicznie nie mógł tam być.
Te wydarzenia były dla wiernych namacalnym dowodem, że brat Daniele miał szczególną więź z Bogiem. Kolejnym darem, który wyróżniał tego pokornego zakonnika, była zdolność czytania w myślach i sercach ludzi. Brat Daniele potrafił zajrzeć w głąb duszy człowieka, widząc jego troski, grzechy i potrzeby duchowe. Dla tych, którzy mieli okazję spotkać się z nim na spowiedzi, jego przenikliwość była zarazem szokująca i pełna miłości. Jak sam mawiał, nie chodziło o osądzanie, lecz o pomoc w zbliżeniu się do Boga. Brat Daniele był również potężnym egzorcystą. W obliczu demonów wykazywał niewzruszoną wiarę, która była niczym tarcza chroniąca go przed złem. Jego modlitwy pełne siły i pokory przynosiły uwolnienie tym, którzy zmagali się z duchowymi atakami. Nie bał się stanąć twarzą w twarz z ciemnymi mocami, bo wiedział, że jego siła pochodzi z wiary i miłości do Chrystusa. Wszystkie te dary czyniły z niego człowieka niezwykłego, żywy dowód Bożej obecności na ziemi. Historia brata Daniele osiąga szczyt niezwykłości w momencie jego śmierci klinicznej. To, co było mu dane zobaczyć, na zawsze zmieniło zarówno jego życie, jak i tych, którzy poznali jego świadectwo. Wszystko zaczęło się od niepokojącej diagnozy. Nowotwór złośliwy, który w tamtych czasach był wyrokiem śmierci. Po konsultacji z lekarzami brat Daniele usłyszał, że nadzieja na przeżycie jest praktycznie zerowa. Zrezygnowany udał się do ojca Pio, który stanowczo nakazał mu poddać się operacji w rzymskiej klinice, kierując go do konkretnego lekarza. Brat Daniele, ufając swojemu duchowemu przewodnikowi mimo własnych wątpliwości, zgodził się na zabieg. Operacja była dramatycznym wydarzeniem. Narkoza nie zadziałała tak, jak powinna, przez co brat Daniele odczuwał bezlitosny ból podczas zabiegu. Zamiast jednak rozpaczać, ofiarował swoje cierpienie Bogu, prosząc, by zostało ono przyjęte jako wyraz miłości i pokuty za jego grzechy. Niestety w pewnym momencie jego ciało przestało odpowiadać, a on sam doświadczył tego, co nazywamy dziś doświadczeniem bliskim śmierci lub śmiercią kliniczną. Gdy brat Daniele przekroczył granicę życia i śmierci, jego pierwszym doświadczeniem była niezwykła cisza.
Opowiadał później, że była to cisza pełna obecności, jakby cała istota wszechświata na moment zatrzymała się, by go przyjąć. Następnie z głębi tej ciszy wyłoniło się światło. Nie oślepiające, ale ciepłe i przyciągające, promieniujące miłością, która przenikała na wskroś. Znalazł się przed tronem Boga. Ale nie był to surowy sędzia, jakiego czasem wyobrażamy sobie w chwilach strachu. Był to ojciec pełen miłości, który spojrzeniem wywoływał w duszy zarówno radość, jak i potrzebę pokuty. Daniele ujrzał całe swoje życie, jakby ktoś rozwijał przed nim film. Wszystkie dobre i złe uczynki, chwile, które mogły być pełniejsze miłości, ale także te, które rozjaśniły życie innych. Zrozumiał wtedy, że całe jego istnienie było objęte miłością Boga, który nieustannie towarzyszył mu w każdym momencie, nawet w tych, gdy Daniele sam się od niego oddalał. Ale właśnie ta miłość Boga odsłoniła przed nim prawdę bolesną, lecz konieczną. Daniele zrozumiał, że choć starał się żyć zgodnie z zasadami wiary, nie zawsze w pełni oddawał swoje życie Bogu. Za niewielkie uchybienia, takie jak złamanie ślubu ubóstwa, otrzymał wyrok kilka godzin w czyśćcu. Tylko kilka godzin, pomyślał z ulgą. Ale gdy tam trafił, czas wydawał się rozciągać w nieskończoność. To było miejsce tęsknoty, najgłębszej, jaką można sobie wyobrazić. Daniele opisywał ból jako jednocześnie fizyczny i duchowy. Wspominał, że czuł, jakby jego ciało nadal istniało, a każdy jego zmysł cierpiał za to, co zawinił. Jego oczy płonęły za każdy moment, w którym zawiodły w patrzeniu z miłością. Jego język odczuwał palący ból za każde słowo wypowiedziane bez troski czy dobroci. Ale to, co najbardziej rozdzierało, to brak bliskości Boga, tak bardzo odczuwalny, że każda sekunda w czyśćcu wydawała się wiecznością. W chwili najgłębszej rozpaczy, gdy wydawało się, że ból nigdy się nie skończy, zajaśniała przed nim postać Maryi. Jej obecność była niczym kojący balsam, a spojrzenie pełne miłości i współczucia. To właśnie do niej Daniele zwrócił się z błaganiem, prosząc o możliwość powrotu na ziemię, by mógł odpokutować swoje winy. Matka Boża wysłuchała jego prośby i wyjednała dla niego łaskę. W tej niezwykłej chwili poczuł, jak znowu wypełnia swoje ciało, a otaczający go ludzie patrzyli na niego z mieszanką strachu i zdumienia. Wszyscy wiedzieli, że brat Daniele odszedł, a teraz, przeciwko wszelkim prawom natury, znów oddychał i mówił. Zdecydowanie nie był to jednak koniec jego niezwykłej historii.
To doświadczenie na zawsze zmieniło jego życie. Brat Daniele, przepełniony wdzięcznością, postanowił poświęcić każdą chwilę na ziemi głoszeniu przesłania, które otrzymał. Jego słowa były proste, a zarazem głęboko poruszające. Bóg jest miłością, a miłosierdzie jest dostępne dla każdego, kto szczerze o nie prosi. Opowiadał o swoim pobycie w czyśćcu nie po to, by budzić strach, ale by przypomnieć, że każdy z nas ma narzędzia, by dążyć do świętości. Od tej pory jego życie stało się jeszcze bardziej intensywną posługą. Wciąż blisko związany z ojcem Pio, który duchowo towarzyszył mu na każdym kroku, brat Daniele niestrudzenie pomagał ludziom zbliżać się do Boga. Jego kazania, pełne autentyczności i emocji, przyciągały rzesze wiernych. Były jak światło rozpraszające ciemność, dając nadzieję tym, którzy jej najbardziej potrzebowali. Każdy, kto go spotkał, czuł, że Daniele nie tylko widział miłość, ale przyniósł jej cząstkę na ziemię. Brat Daniele Natale był nie tylko świadkiem cudów, ale także odbiorcą głębokich wizji i przesłań, które niosły ze sobą zarówno nadzieję, jak i ostrzeżenie. Jedną z najbardziej symbolicznych wizji było spotkanie z tajemniczą różą. Jak sam opowiadał, róża była niewyobrażalnie piękna, lecz otoczona cierniami. Zrozumiał, że symbolizuje ona Kościół. Z jednej strony pełen łaski i miłości, a z drugiej naznaczony cierpieniem i walką. Róża przypominała o pięknie wiary, ale także o potrzebie oczyszczenia i pokuty, aby jej blask mógł być w pełni dostrzeżony. W swoich proroctwach brat Daniele często odnosił się do przyszłości Kościoła i świata. Mówił o czasach trudnych, w których wiara wielu zostanie wystawiona na próbę. Widział podziały w Kościele, ale także jego odnowę, która nadejdzie dzięki tym, którzy pozostaną wierni Chrystusowi. Jego przepowiednie zawierały obraz cierpienia, ale zawsze towarzyszyła im nadzieja, wizja triumfu miłości Bożej nad wszelkim złem. Mówił o nowym świcie, w którym Kościół odrodzi się w swojej pierwotnej czystości, a świat będzie świadkiem niezwykłego działania łaski Bożej.
Jednak wizje brata Daniele były także ostrzeżeniem dla ludzkości. W swoich przesłaniach wielokrotnie podkreślał, że grzechy takie jak obojętność wobec Boga, pycha i brak miłości bliźniego prowadzą do duchowego wyniszczenia. Wzywał do nawrócenia i powrotu na drogę wiary, przypominając, że czas łaski jest ograniczony. Jego słowa nie miały na celu budzenia lęku, ale skłonienie do refleksji i działania. Wizje brata Daniele są jak głos proroka, który przemawia do sumienia każdego człowieka. To wezwanie do obudzenia wiary, nawrócenia i ufności w miłosierdzie Boga, które jest dostępne dla każdego, kto otworzy swoje serce. Brat Daniele Natale pozostawił po sobie nie tylko głębokie przesłanie duchowe, ale również niezliczone świadectwa ludzi, którzy doświadczyli jego niezwykłych darów i interwencji. Wielu z nich opowiadało o cudach, które odmieniały ich życie, a wspomnienia te są żywe do dziś. Jednym z najbardziej poruszających świadectw była historia młodego mężczyzny cierpiącego na nieuleczalną chorobę układu oddechowego. Po spotkaniu z bratem Daniele, który modlił się nad nim z pełnym skupieniem, mężczyzna poczuł natychmiastową ulgę, a kilka dni później lekarze stwierdzili, że choroba całkowicie ustąpiła. Była też pewna kobieta, której życie niszczyła depresja i utrata wiary. Relacjonowała, że po rozmowie z bratem Daniele i otrzymaniu jego błogosławieństwa, jej dusza wypełniła się pokojem, a ciemność, która ją dręczyła, zniknęła na zawsze. Szczególnie intrygujące były historie ludzi, którzy nie mieli pojęcia, że brat Daniele modlił się za nich. Pewien rolnik z południa Włoch opowiadał, że w najtrudniejszym momencie swojego życia, gdy stracił plony i popadł w długi, nagle poczuł wewnętrzną siłę i determinację, by zacząć wszystko od nowa. Kilka miesięcy później, spotykając brata Daniele, usłyszał od niego: „Modliłem się za ciebie tamtej nocy, kiedy najbardziej tego potrzebowałeś”. To wyznanie wywołało w nim ogromne wzruszenie i głęboką wiarę. Brat Daniele był również znany z tego, że pojawiał się niespodziewanie w chwilach kryzysu, jakby wiedział, gdzie jest najbardziej potrzebny. Świadkowie opowiadali, że zdarzało się, iż widzieli go w dwóch miejscach jednocześnie, co wielu uznało za dar bilokacji. Jedna z kobiet, u której umierało nowonarodzone dziecko, wspominała, że brat Daniele modlił się przy jego łóżku, mimo że w tym samym czasie był widziany kilkadziesiąt kilometrów dalej, prowadząc rekolekcje.
Jego życie nie przestaje inspirować wiernych. Po jego śmierci rozpoczęto proces beatyfikacyjny, a wiele osób modli się za jego wstawiennictwem, wierząc, że brat Daniele nadal działa z nieba. Jego wpływ na życie innych to nie tylko świadectwo jego świętości, ale także dowód na to, że Boża łaska działa w sposób, który przekracza nasze zrozumienie. Te niezwykłe historie pozostają przypomnieniem, że wiara, modlitwa i miłość mogą przemieniać życie nawet w najbardziej beznadziejnych chwilach. Dziękuję Ci za wspólnie spędzony czas. Mam nadzieję, że to wideo było dla Ciebie wartościowe. Jeżeli tak, zasubskrybuj proszę ten kanał i polub to wideo, a także podziel się nim z bliskimi. Życzę Ci błogosławionego dnia.